Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat dosyć ważny, ponieważ temat hipoterapii, często pomijany w mediach społecznościowych na YouTubie, Instagramie czy Facebooku, a jest to istotne oraz ciekawe, więc chciałabym o tym z Wami dzisiaj porozmawiać. Zapraszam do oglądania.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Zacznijmy od tego, czym jest hipoterapia. Jest to forma rehabilitacji ruchowej na bazie neurofizjologii z udziałem zwierząt, czyli koni. Dla kogo jest przeznaczony taki rodzaj rehabilitacji? Zaleca się ją osobom niepełnosprawnym, głównie dzieciom, ale mogą z niej korzystać również osoby dorosłe. Na hipoterapię mogą uczęszczać osoby z szeroką gamą dotkniętej ich problematyki. Są to osoby zarówno z niepełnosprawnością fizyczną, sensoryczną, jak i psychiczną. Z hipoterapii może korzystać praktycznie każda niepełnosprawna osoba. Jedynymi przeciwwskazaniami właściwie mogą wydawać się jakieś przewlekłe stany chorobowe, niezaleczone rany, uczulenie na sierść konia, czy też paniczny lęk przed zwierzęciem. Jak wygląda taka hipoterapia? W zależności od zaleceń lekarza i stanu zdrowia osoby niepełnosprawnej, sesje powinny odbywać się od jednego do kilku razy w tygodniu i trwać nie więcej niż trzydzieści minut. Hipoterapeuta powinien indywidualnie dla każdej osoby ustalić plan, ponieważ nie każde ćwiczenia i nie każda forma hipoterapii nadaje się dla każdej osoby niepełnosprawnej. A jakie są formy hipoterapii? Mamy na przykład terapię ruchem konia, która polega na tym, że osoba siedzi na koniu, który porusza się bądź stoi, ale nie wykonuje żadnych ćwiczeń. Chyba najczęściej spotykaną formą jest fizjoterapia na koniu, czyli osoba siedzi na koniu, który porusza się bądź stoi i wykonuje zadawane przez hipoterapeutę ćwiczenia. Mamy również terapię poprzez kontakt z koniem. Chory może w ogóle nie siedzieć na koniu, a terapia taka polega głównie na emocjonalnym kontakcie ze zwierzęciem. Mamy również psychopedagogiczną jazdę konną i woltyżerkę. Jest to zespół działań podejmowanych w celu usprawnienia intelektualnego, ruchowego czy też emocjonalnego. Co sprawia, że hipoterapia działa? Po pierwsze, koń daje wrażenie ruchu ludzkiego, co daje możliwość nauki chodzenia bez chodzenia. Koń zmniejsza spastyczność mięśni. Dzieje się to dzięki rozgrzanym mięśniom konia, rytmicznemu kołysaniu em, przeciwstawnemu skręcaniu bioder i barków oraz odpowiedniemu ułożeniu nóg. Koń hamuje przetrwałe odruchy postawy. Są to nieprawidłowe, mimowolne ruchy towarzyszące niektórym formom dziecięcego porażenia mózgowego. Koń przywraca zaburzoną symetrię mięśni tułowia poprzez rytmiczne kołysanie w stępie, które powoduje napinanie i rozluźnianie mięśni u człowieka. Koń koryguje postawę ciała poprzez konieczność utrzymania prawidłowego dosiadu. Kontakt z koniem relaksuje, co wpływa na utrzymanie równowagi emocjonalnej. Jakie mogą być rezultaty hipoterapii? Mam tutaj wypisane um, kilka takich najważniejszych i teraz je przeczytam. Zmniejszenie zaburzeń równowagi, zwiększenie możliwości samodzielnego poruszania się, poprawa koordynacji wzrokowo-ruchowej oraz orientacji przestrzennej, zwiększenie możliwości koncentracji uwagi, zwiększenie motywacji do wykonywania ćwiczeń, rozwijanie samodzielności, zwiększanie poczucia własnej wartości, relaks i osłabianie reakcji nerwicowych. Teraz opowiem o tym, jaki powinien być idealny koń do hipoterapii. Jest to bardzo ważne, ponieważ nie każdy koń się do tego nadaje. Konia do tego celu dobieramy pod względem fizycznym, czyli jego budowy, oraz psychicznym, czyli tego, jak się zachowuje i jaką ma osobowość. Koń do hipoterapii powinien być niezbyt wysoki i szeroki, żeby nie wywoływać strachu e, u osób, które korzystają z terapii. Dla osób dorosłych możemy dobrać nieco wyższego i silniejszego konia. Kłąb powinien być dobrze wykształcony, ale niezbyt wysoki. Powinien łagodnie przechodzić w dobrze umięśniony grzbiet. Jego chód musi być równomierny i spokojny, niezbyt szybki i energiczny. Jednak najważniejszymi jego cechami są cechy psychiczne. Koń taki powinien być spokojny, cierpliwy i opanowany, ale przy tym wszystkim odważny, przyjacielski i chętny do współpracy. Najlepiej, aby zwierzę było odpowiednio szkolone w kierunku hipoterapii poprzez jazdę na ujeżdżalni, pracę z ziemi, jazdę w terenie, zabawy z nim i odczulanie na różne straszne przedmioty. Dlaczego ludzie wybierają hipoterapię wśród różnych innych form terapii? Między innymi dlatego, że forma ta jest bardzo przyjemna, ma łatwą dostępność i elastyczność, a kontakt ze zwierzęciem pozytywnie wpływa na psychikę. Obcowanie z tak dużym zwierzęciem jak koń może również bardzo dobrze wpłynąć na poczucie własnej wartości oraz sprawić, że osoba poddawana takiej terapii stanie się bardziej odważna. Na sam koniec chciałabym przedstawić historię osoby, która do mnie napisała i dzięki której ten temat pojawił się na moim kanale. Bardzo jej dziękuję za pomoc i dokształcenie w tym temacie. Tak, ta osoba ma pewne upośledzenie ruchowe, którego przyczyną było na przykład to, że miała pewne trudności z nauczeniem się chodzenia w dzieciństwie. Mam problem z utrzymaniem kondycji fizycznej, praktycznie w ogóle nie chodziłam samodzielnie do momentu, w którym zamiast wspomagać się obecnością ścian, zaczęłam uczyć się chodzić o kulach.
Na początku szło mi opornie, ponieważ towarzyszyła mi w każdym kroku sztywność mięśni i wielki lęk przed nowym sposobem poruszania się. Jej historia jeździecka jest mi bardzo bliska, ponieważ obydwie od zawsze kochałyśmy konie, ale do pewnego momentu nie miałyśmy możliwości obcowania z tymi zwierzętami. Na szczęście lekarz pozwolił jej na skorzystanie z hipoterapii pod warunkiem, że nie będzie odczuwała większego bólu podczas jazdy. Bardzo się stresowałam pierwszym razem w stajni. Pamiętam jak dziś, że na koniu czułam się wtedy obco. Na koński grzbiet wsiadałam z rampy przy asekuracji, a na początku przygody z hipoterapią korzystałam ze specjalnego pasa, kurczowo go trzymając. Wtedy wszystko było dla mnie nowe. Z biegiem czasu, kiedy dowiedziała się, jak szkolone są konie do hipoterapii, że są one bardzo spokojne i opanowane, nabrała pewności i teraz jest w stanie e, normalnie jeździć i wykonywać większość elementów, które wykonuje normalny, e, zdrowy jeździec. Oczywiście nie każda chora osoba będzie w stanie coś takiego zrobić. Niektóre niepełnosprawności do końca życia wykluczają z takiej formy ruchu, a hipoterapia opiera się głównie na obcowaniu z koniem i wykonywaniu lekkich ćwiczeń. Nie zmienia to jednak faktu, że taka forma terapii może bardzo wiele dobrego przynieść dla takiej osoby. Często następuje znaczny wzrost pewności siebie i odwagi, tak jak mówiłam wcześniej, a także poprawia się kontrola i koordynacja ruchowa. Jeszcze raz bardzo chciałam podziękować właśnie tej osobie, która bardzo pomogła mi w tym temacie. I mam nadzieję, że wspólnie uświadomiłyśmy Wam trochę na temat hipoterapii, że wiecie odrobinę więcej. Oczywiście w opisie odsyłam do źródeł, z których korzystałam. No i mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Ja serdecznie zapraszam na mojego Facebooka oraz Instagrama i się z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaki, cześć!